Siemanko, z tej strony AdrianHobby. Dzisiaj znowu mały unboxing. Dyson V8 Animal Plus. Zobaczymy, co on tam będzie miał w środku i czy to w ogóle było warte tych pieniędzy. No to przechodzimy do rozpakowania paczki. Co tutaj?
Tata kamera się włączyła.
Co my tutaj mamy? O kurde. Tu już mamy nasz silnik z baterią i pojemnikiem. To jest jedna rzecz. Co tutaj będzie? Jakaś rurka. Co? Aha, tu jest to. Tutaj instrukcja obsługi dla żony. Ja tam takich rzeczy nie potrzebuję. Aha, to jest to, żeby sobie do ściany zamocować. Ale kołków nie dali. Aha, to jest szczoteczka. Teraz najpierw wszystko wyciągnę, a później będziemy testować. Ładowarka. O, to tutaj jest coś dobrego. No, nawet będzie majster mógł sobie auto odkurzyć, widzę. Jeszcze tutaj coś jest, kurde. Takie coś. To by było chyba wszystko. Te kartony to wsadzę.
No to mam już wszystko rozpakowane. To jest główna rura do tego tutaj. Do odkurzania, no standardowego odkurzania. Tutaj mamy końcóweczkę do tapczanu. Tutaj jakieś pajęczyny, jakieś meble, jakieś coś. Tutaj takie coś. Tu można tak zrobić. I wtedy tu można. Wszystko takie fajne, solidnie wykonane takie. Wszystko tak solidnie jest wykonane. I tutaj o, do auta. Tutaj tak samo, siedzenia w samochodzie można odkurzać. Nawet, nawet. To się tu montuje na ścianę i można go wtedy powiesić. I to jest akurat Dyson Animal Plus. W tym akurat możemy baterię wymienić sobie, nie? W tym tutaj modelu akurat. Bezworkowy system. Tylko się otwiera klapę. Tylko to jakoś powinno wypaść. Jeszcze nie wiem, jak tutaj się to dokładnie robi. Aha. W taki sposób. I wtedy to się wyciąga i się wyciąga i wtedy czyści ten zbiornik, pojemnik na śmieci. Dobra, to go złożę, trochę gdzieś tu mąki wysypię czy coś i zobaczymy, jak to odkurza. Aha, ma dwie pozycje odkurzania, nie? Wolne obroty, znaczy normalne odkurzanie. Na normalnym odkurzaniu wytrzyma 40 minut na baterii i na maksie od 7 do 10 minut, nie? No ale tak to się odkurza tutaj na normalnym poziomie. Tu jeszcze ma filtr dla alergików czy coś takiego. Dobra, złożę go i zobaczymy, jak to odkurza. No to co? No to robimy test. Normalne obroty. Jest trochę głośny, to idzie zauważyć. Tu rozsypałem trochę cukru. Teraz damy maksymalne obroty. Wejdziemy na dywan na normalnych obrotach. Maksymalne obroty.
Ale ściągnąć dobrze ciągnie, mocno, mocniej jak nasz na prąd. Aż włosy z dywanu idą w górę. Fajnie się tym steruje, kieruje. Nie będę teraz nowych, nie będę innych końcówek zakładał, ale jak widzimy, wciągnął i to sporo.
Tata, mogę też?
Co stary odkurzacz na prąd nie dał rady.